Dzień dobry, jesteśmy w Koninie pod mostem, jednym z trzech mostów i czterech wiaduktów na trasie warszawskiej. Moście, który wymaga, tak jak i pozostałe mosty infrastrukturalne na tej trasie, naprawy, remontu, bowiem grozi katastrofą budowlaną. Od wielu lat prezydent miasta zabiega o to, ażeby w rządowych programach znalazł się ten most i mosty, które są obok, i niestety rządzący uważają, że nie jest to istotny problem, że jakoś miasto sobie da radę, bo miasto jest chyba nie z tej opcji, na której zależy premierowi Morawieckiemu, bowiem nie rozumiem, jak można nie dostrzegać dramatycznej sytuacji właśnie komunikacyjnej w naszym mieście i w rządowych programach strategicznych nie uwzględniać tego projektu, projektu przebudowy, renowacji, naprawy tych mostów. Projektu, który wynosi sto trzydzieści sześć milionów złotych, które nie są znajdowane właśnie w rządowych projekt, programach, a rząd zarazem zabiera miastu, tak jak i wszystkim samorządom, olbrzymie pieniądze, pieniądze, które mogłyby skutkować tym, że samorząd sam mógłby podjąć się naprawy tych, te, tej infrastruktury. Tak samo jak rząd nie zas-, zapobiega, ażeby pojawiły się, nie zabiega, żeby pojawiły się pieniądze europejskie, które także mogłyby pomóc w naprawie tej infrastruktury, i może dojść do tego, że trzeba będzie trzydziestego pierwszego grudnia zamknąć ten most i spowodować, że w Koninie będzie Armagedon komunikacyjny. Ale ten Armagedon komunikacyjny nie będzie dotyczył tylko Konina, ale będzie także dotyczył całej Polski, bowiem to jest jedna z głównych tras drogi dziewięćdziesiąt dwa i drogi północ-południe, również dla infrastruktury strategicznej Ministerstwa Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, w związku z tym, że jakoś premier nie dostrzega tego problemu, mimo wielokrotnych interwencji samorządu, jako poseł zwracam się do premiera Mateusza Morawieckiego z pismem, w którym podkreślam znaczenie i dramatyzm sytuacji i konieczność, konieczność zainwestowania tych stu trzydziestu sześciu milionów na to, ażeby ten most był naprawiony w najbliższym czasie. Ale także zwracam się do wszystkich pięciorga posłów, pięcioro posłów Prawa i Sprawiedliwości, Którzy albo tutaj nigdy nie przejeżdżają po tym moście, albo ich tutaj nie ma, a jeśli są i nie widzą tego, co się dzieje z tym mostem, jeśli nie widzą zawężających e, słupków na, na tym moście, jeśli nie widzą ograniczenia do trzydziestu kilometrów na godzinę, jeśli nie widzą problemu tego mostu, to albo są nie, nie wiedzą, czyli no, to dyskwalifikuje ich jako posłów z naszego regionu, albo wiedzą, a są nieskuteczni, albo, co jest trzecią możliwością, wiedzą i nie chcą nic w tej sprawie zrobić. Wtedy powstaje pytanie, dlaczego nic nie chcą w tej sprawie zrobić. Tak więc wysyłając do premiera Morawieckiego to pismo, kieruję je również do posłów Prawa i Sprawiedliwości. Yy, Oprócz tych, tego oczywiście zwrócę się w, do, do Sejmu w czasie debaty budżetowej i zaproponuję poprawkę, poprawkę do budżetu państwa właśnie na tę kwotę, poprawkę, która da szansę tem, temu, ażeby nastąpiła refleksja wśród posłów Prawa i Sprawiedliwości i żeby te pieniądze w, na, w budżecie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok się znalazły. To jest pierwsza sprawa, którą poruszam. Chciałem jeszcze powiedzieć o dwóch, krótko. Sprawa węgla i samorządów. Szanowni Państwo, ja chodzę po kontrolach poselskich i u premiera byłem, i byłem u ministra Sasina, wicepremiera, i byłem w Ministerstwie Klimatu. I wszędzie chcę do, dojść, jak to się stało, że rząd zdecydował, że wszystkie składy, prywatne składy węglowe nie będą odgrywały żadnej roli i na tych składach węglowych będzie pusto. A rząd doszedł do wniosku, że składy prywatne zostaną zastąpione przez samorządowców. Samorządowców, którzy będą zaopatrywać mieszkańców w węgiel. I powstaje pytanie, dlaczego rząd chce zniszczyć przedsiębiorców prywatnych i dlaczego na tego konia chce posadzić, wsadzić samorządy. Szanowni Państwo, to jest zastanawiające, ale wiem, że samorządy dadzą sobie radę. Aczkolwiek bardzo ciekawe jest, że wczoraj w Senacie przepadły dwie poprawki. Oto takie, żeby węgiel był sprawdzony i żeby był na pewno dobrej jakości, jeśli dojdzie, doj, dojedzie do da, danego samorządu i żeby samorząd mógł odebrać ten węgiel w odległości nie więcej niż sto kilometrów. Przepadły te dwie poprawki. Poprawki, które wydają się fundamentalne. Ja wiem, że koniński samorząd sobie da z tym radę, bo podpisze stosowną umowę z jednym właśnie ze składów opałowych i tam będzie te pięć procent mieszkańców Konina będzie mogło być zaopatrzonych w węgiel, ale cały czas staje pytanie, jaki ten węgiel będzie i czy węgiel z portów będzie dostępny również u nas. I jeszcze jedna sprawa, cena energii elektrycznej. My Zgłaszałem, już Państwu mówiłem, że zgłaszamy, żeby była cena energii elektrycznej określona w ustawie, którą zgłaszamy, czterysta pięćdziesiąt złotych za megawattogodzinę dla odbiorców indywidualnych i sześćset złotych za megawattogodzinę dla firm, samorządów. PiS wprowadził inną ustawę. Uważamy, że na cenach zmanipulowanych, cenach zmanipulowanych przez wytwórców i ta cena jest dla indywidualnych odbiorców sześćset złotych netto i siedemset osiemdziesiąt pięć złotych netto, czyli samorząd koniński, samorządy całego subregionu konińskiego będą i całej Polski będą musiały dopłacić jeszcze dwadzieścia trzy procent i będą musiały dodać do tego wszelkie opłaty, akcyzę, O Z E, mocowe i tak dalej, czyli będzie to zdecydowanie ponad tysiąc złotych, co również będzie niestety sprzyjało temu, że samorząd będzie bezradny wobec tych kosztów, które są poniesione.
Łączymy Wielkopolskę.